Cześć, w tym materiale pokażę, jak przejść proces rejestracji, aby założyć swoje konto w programie Estate Project. Także zapraszam na materiał i lecimy z tematem. Po wejściu w link referencyjny, który znajdziesz oczywiście na dole w opisie, tak jak także na mojej stronie patryksadowski.com.pl, znajdziesz się w takim menu. Polecam otworzyć sobie w Google Chrome na przykład na incognito, gdyż jeśli masz jakieś adblocki blokujące reklamy, po prostu będziesz miał problem zalogować się na swojej platformie na tej przeglądarce. Także poprzez incognito polecam, jest najwygodniej. Wypełniasz swój login, taki jaki uważasz, e-mail, hasło, potwierdzasz hasło, kod PIN. Kod PIN jest ważny, bo ten PIN będzie do wypłat potrzebny, także warto sobie go zanotować na jakiejś karteczce, dokumencie. Wypełniamy wszystkie dane nasze, prawdziwe, gdyż w dalszym etapie w panelu klienta po prostu będziemy musieli się po prostu zweryfikować. Po wypełnieniu wszystkich tutaj danych, jak miasto, województwo, kod, potwierdzamy regulaminy i naciskamy rejestrację. Po rejestracji po prostu dostajemy e-mail do potwierdzenia. I chwilę po wykonaniu rejestracji mamy tutaj informację, aby potwierdzić naszą rejestrację poprzez e-mail. Wchodzimy, Activation Link. Wchodzimy w tego linka. Operacja zakończona powodzeniem i możemy się już zarejestrować do naszego panelu. Jak wygląda panel, to teraz Ci to przedstawię. Po weryfikacji logujemy się, proponuję wejść na incognito, bo jeśli używasz adblocka, możesz mieć problemy, aby wejść do panelu. Także wchodzimy, logujemy się i mamy tutaj widoczny nasz panel użytkownika. Mamy swoje tutaj swój login, mamy swój referral link, który możemy udostępnić osobom zainteresowanym w temacie, także mój referral link znajdziesz w opisie, ale także i na stronie, na moim blogu. Jak tutaj wygląda, mamy swój My Balance, naliczenia, czy zakupy, naliczenia i nasz portfel, który będzie zasilony poprzez tokeny.
To tyle w tym nagraniu. W kolejnych będzie więcej informacji. Jeśli chciałbyś dołączyć do Zoom, tam gdzie można zadać pytania na żywo, porozmawiać z twórcami tego projektu. Także zapraszam Cię do kontaktu. Kontakt znajdziesz na mojej stronie, także i w opisie na dole pod tym filmem. To tyle ode mnie. Pozdrawiam Cię ciepło. Cześć.
5 more hours, we're just getting started.